Ktoś pytał mnie, czy jest tutaj zima w tej Szwecji, a tutaj wiosna. Pąki. Zatrzymałem się za potrzebą, ale niestety toaleta nieczynna. Tam ona jest, jest nieczynna. Tam może w restauracji będzie. A przy okazji jaki ładny Caddy stoi. Caddy. Zawsze da rady. Tylko ten ma szyby z tyłu w drzwiach. Paliwo diesel osiemnaście koron dziesięć euro. A benzyna siedemnaście zero pięć. Tankowałem w mieście za siedemnaście koron. No i tak, posypuję troszeczkę śniegiem jakby, nieśmiało. Yy, chcę popatrzeć na śmieci szwedzkie, bo tam gdzie stanąłem, widziałem puszki rozjechane i tam nie znam języka szwedzkiego za bardzo, ale coś było napisane, że jakaś kaucja jest. Tylko gdzie oni to przyjmują i jak to przyjmują, tego nie wiem. Tu jest jakaś puszka, więc może zobaczymy. O, sporo ich tu leży ogólnie, ale nie zamierzam ich zbierać, tylko o, tu jest. Widzicie? Może zdejmę okulary, żebym ich nie zapomniał. I tutaj jest napisane pant, czyli chyba kaucja. Jedna korona. O tutaj. I taki znaczek, że to się wraca, nie? Czyli jedna korona chyba. Ale to się im chyba nie opłaca, bo sporo puszek jest zostawionych. Samopas leżących na asfalcie. Czyli jedna korona szwedzka to chyba nie jest dużo pieniędzy. No, następna puszka, widzicie, też ma ten znaczek, widzę stąd. Tam, gdzie zaparkowałem, też leżało kilka takich spłaszczonych, wiecie, no i tam też był ten sam znaczek. Pant jeden jeden K R, czyli jedna korona. A tam ma fajną brodę facet. Taką długą, dłuższą niż moja. W Szwecji są dłuższe zestawy, jeżeli chodzi o tak zwane tiry. Ma to dwadzieścia pięć metrów chyba, bo są duże odległości. No i żeby już coś przewieźć, to lepiej, żeby więcej. Czy tam widać moje auto? No troszkę widać, ale nie chcę go pokazywać. Więc może spauzujemy.
Kiedyś tu śniegu napadało, bo tu leży, ale stopniało. Ogólnie nie ma śniegu w Szwecji. Jak się jedzie, to zielono. A tu to jest chyba puszka. A nie, też ma, widzicie? Ten znaczek, że jedna korona. Ciekawe, gdzie skupują. Ciekawe, czy w sklepach. Do sklepu się nie wybieram tutaj, bo już jadę, jestem załadowany, wiecie. W piątek jest i nad Sztokholmem załadowałem do Niemiec sobie towar na poniedziałek. Jutro będzie promik. Znowu będzie na promiku, będzie e, no, będzie fajnie, bo będzie prysznic, kajuta, wszystkie dogodności, dogodne, jak to powiedzieć, dogodności, wszystkie dogodne przyjemności. O. <laughs> Także jestem na parkingu, nie chcę tam pokazywać auta, tylko pokażę wam, że jest dość tak yy, bogato w śmieci tutaj. Bogato w śmieci. Jakby tak chciał puszek nazbierać, to by tak yy, yy, pół worka by nazbierał, no. O tak, sosenki ładne. Jakieś niebo błękitne jest. A pokażę wam teraz te puszki, które koło mojego auta. Jak wysiadłem, to tak, tu jedna, a tutaj druga, też ma ten znaczek, widzę stąd. Jedna korona. No i zaraz przy samym aucie jest trzecia. I też ma taki znaczek, troszeczkę jakby inny, ale Pant jeden K R. Czyli jak ma to jakąś, jakąś kaucję, to gdzieś to skupują. A ja robię sobie cappuccino i jadę sobie dalej. Do portu w Trelleborgu mam jakieś pięćset ponad kilometrów, ale prom dopiero jutro. Także na spokojnie robię cappuccino i następny parking jadę, gdzie będzie toaleta, ponieważ muszę się rozładować za jakiś czas. A tymczasem żegnam Was i pokazuję ten las.